Najpierw wam chcę przypomnieć, że rzeczywistość, w której jesteśmy, to jest wojna przeciwko człowieczeństwu. Więc ja czasami muszę podejmować bardzo konkretne decyzje, bo wy czasami nie macie różnych przesłanek, jesteście tak czyści, tak niewinni, a w tej bitwie trzeba mieć rozum uprzedni do którejś potęgi. Stąd czasami wykonuję ruchy, muszę przyjmować, czasami muszę począsnąć, bo to nie da się, nie możemy triumf, dzisiaj w tej rzeczy, w której jesteśmy, funkcjonować to, co was wyuczyłem. Na czas wojny obowiązują czasami pewne inne zachowania. Rozumiecie? Wy nie nadążacie, więc ja po prostu wtedy podejmuję mechaniczne, szybkie rozwiązanie problemu. Nie mam do was żadnego żalu, tylko musicie mnie w tym rozumieć, bo ja też jestem faszerowany różnymi wiadomościami, a diabeł zna moje wnętrze i wie, kiedy uderzyć. Bo czasami daję polecenia, o coś proszę, nie wykonujecie. Chcecie, żebym wam szedł na rękę, a jak ja o coś proszę, to nie wykonujecie. W związku z tym, no coś jest nie tak w systemie, kapujecie. To tylko tak poetycko o pewnych rzeczach wam, moi drodzy, mówię. To mamy taki pierwszy wieczernik wojenny, tak obskubany, ale dzięki telewizji gromadziliśmy się ze wszystkimi. Niech Pan Jezus wszystkim błogosławi. Niech wszystkich, moi drodzy, na rękach nosi. Dziękuję za trud wszystkim, którzy obsługiwali wieczernik, ukochanym panom lektorom, przedstawicielom dywizji radomskiej i świętokrzyskiej, pani Agusi za prowadzenie śpiewu, paniom za piękne granie, pani Agatce za obsługę telewizji i całą techniczną otoczkę, wam wszystkim za modlitwę. Cieszę się, że jesteśmy. Czy już nastąpi normalny czas dla Kościoła? Nie mam dla was żadnej gwarancji.
Dzieci, łatwo jest oddać skórę, ale ją otworzyć później na sobie bardzo trudno. Mają nas już w garści, więc będą pokazywali swoją łaskawość. Kościół stracił swoją autonomię i niezależność. Kiedyś wam to pokażę na podstawie dwudziestego piątego punktu, moi drodzy, Konstytucji, dwudziestego drugiego punktu prawa kanonicznego, dwieście trzynastego punktu prawa kanonicznego. Dzisiaj to czytałem, to w orędziach Pan Jezus podobnie mówi, co jest w naszym prawie kościelnym. My w ogóle nie znamy, na czym polega autonomia Kościoła w świecie. Zawsze wam powtarzam, nasi biskupi oddali nas bezwiednie w ręce wszechobecnego państwa na pozycji klubu piłkarskiego. Autonomia Kościoła jest całkowicie inna niż klub piłkarski, rozumiecie? To jest dramat niedouczonych biskupów, którzy nie zrozumieli natury Kościoła i miejsca w Kościele świecie, co nam gwarantuje Konstytucja, konkordat i prawo kanoniczne. Zrównano nas z pozycją Grzechiński Ludowy Klub Sportowy Grom Grzechynia. Więc robią z nami, co chcą. Dziękuję za wszystkie ofiary, jakie Państwo składają. Niech Pan Jezus Wam błogosławi. Ogłoszenia przez dwa razy to samo mówiłem, więc nie powtarzam. W tym tygodniu, moi drodzy, jutro mamy Agnieszki Panny, ale innej. Anzelma biskupa we wtorek, w środę Sotera i Kajusa, post o chlebie i wodzie. dwudziestego trzeciego mamy świętego Wojciecha, głównego patrona Polski, uroczystość. W piątek mamy świętego Fi, Fidelisa i w sobotę świętego Marka, świętego Marka i zarazem procesja, Dzień Krzyżowy. Pójdziemy do krzyża świętego Marka, są takowe z długą litanią. Tego dnia przewidzieliśmy post ścisły, czyli trzy posiłki dziennie, jeden mocny, dwa słabe, bez mięsa, przed niedzielnym, moi drodzy, świętem Matki Bożej, Matki Bożej Dobrej Rady. W niedzielę mamy niedzielę Dobrego Pasterza, drugą niedzielę dwudziestego siódmego jest poniedziałek, wtedy jest też święto Grobu Pańskiego. To tyle wyjaśnień, moi drodzy, tygodniowych. Kto by chciał pomóc na pustelni, na pustelni, to zapraszam od jutrzejsz, od jutra już troszkę, w cudzysłowie, lżejsze prawo. Tu nas dwudziestu może być, na górze dziesięciu. Jak będzie cias więcej, to w kościółku jubileuszowym usiądą ludzie. Już pod tym kątem w niedzielę setkę ludzi możemy spokojnie przyjąć, bo ja wam zrobię mszę świętą przy kościółku jubileuszowym w plenerze. Więc takie mamy. Tu się porozkładacie na pustelni, kto przyjedzie. Tylko warunek jeden. Przyjeżdżajcie w maskach. Rozumiecie? Bo nie możemy, nie możemy sobie pozwolić na haka w maskach i rodzinami. Bo prawo zezwala rodzinom iść do parku. Rodzinami. W ramach rodzin, nie kolegów, koleżanki. Czyli możesz przyjechać z bratem, z siostrą, z dzieckiem, mężem, z babcią, rozumiecie? Ale nie możecie z sąsiadką. Bo wtedy już przed mszą świętą otworzę na oścież drzwi. A żebyście znali, jak to wygląda w prawie, zawsze byłem odpowiedzialny za wszystko. Jak młodzież brońca broniła, to moja wina. Nie rodziców, nie proboszcza, nie szkoły, księdza Piotra, bo on się zajmuje młodzieżą. Rozumiecie? Tak. Wszyscy, psychologia stosowana, i tak samo jest teraz. Będzie moja wina. Zresztą jesteście dorośli, prawo maski nie dotyczy instytucji, tylko dotyczy osób. Wedle prawa ksiądz przy ołtarzu nie musi mieć maski. A w dodatku ja się do was modlę tyłem, więc co najwyżej zarażam krzyż czy, czy ścianę. Msza trydencka nie mieści się w tym prawie. Czyli w niedzielę może być tu więcej osób. Bo Górny Zamek ma prawie pół hektara, pięć tysięcy metrów kwadratowych. To dzieci trzysta ludzi się tu spokojnie pomieści w różnych punktach. Bo przypominam, pustelnia jest nietypowym tworem prawnym w rzeczywistości europejskiej, więc więcej nie wyjaśniam, żeby nie ułatwiać przeciwnikowi myślenia. Więc jest to... Ksiądz jest nietypowy i pustelnia jest nietypowa.
Tak to Bóg stworzył i na bazie tego próbujemy jakoś przetrwać i modlić się. Na rekolekcje małżeńskie siódmego piętnastego lipca zapisało się już dwadzieścia pięć osób. dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery osoby. Czytam je, bo to już muszę co parę dni ogłaszać. Bogusław, Bogusława W. Jamruzek, Anglia, Natalia i Marcin W Z, Ramczykowscy Lębork, Maria K. Jerzy, Jerzy Z. Latocha, Komorniki, Zofia W., Krzysztof Z. Ziobro Wyszków, Piotr Z., Karolina M., Karolina M., Karolina M., Kuzon, Kielce, Jadwiga W. Sapieha, Władysław Z. Sapieha, Mar Marciszów, Genowefa W., Janusz W. Zaręba Wieluń, Halina Z. Świątek, Kraków, Józefa W. Szulborska, Lochów, Jan W. Szulborski, Lochów, Agnieszka Z., Sławomir Z. Góra, Studzienice, Jacek W. Karnas i Elżbieta N. Murawska, Kietlanka, Anna W. i Aleksander W. Oleś, Knurów. Można na te rekolekcje przybywać z dziećmi. Tylko z tym, że dzieci biorą udział w nabożeństwach. Kapujecie, we mszy świętej nie, że dzieci se gonią po placu, a wy tutaj. Takiego myślenia u mnie nie ma. W zeszłym roku zdali egzamin. Wypowiedziałem to, jeśli nie podejmiecie mojego profilu, ja już nie robię rekolekcji małżeńskich, żeby tu była dla dzieci swawola. Jak będzie konferencja stanowa, no to wtedy ktoś się dziećmi albo któraś pani różańcowa zajmie, cokolwiek, pomogą wtedy pani Basiu najwyżej cztery osoby na te rekolekcje, żeby jedna była koło dzieci, zajmie się nimi, wypilnować. Rekolekcje małżeńskie czwartego dwunastego sierpnia, kolejne dwadzieścia cztery osoby. Jacek W., Elżbieta M., Łazar Szczecinek, Joanna M. Lichowska Warszawa, Wiesław Z. Lipka Malkinia, Janina W. Tadeusz T. Karpiński Kietlanka, Teresa Z. Wacław Z. Zawistowski Ostrów Mazowiecka, Jarosław Z. Janina M. Kuźmiński Flo, Frączyk Białystok, Piotr Z. Neymar i Anastazja Z. Neymar Wolińska Kobyłka, Stanisława Z. Jabłońska Składowska I Marek W. Jabłoński, Opole, Janina W. Kazieracka i Kazimierz W. Łapy, Krystyna Z. Żyła i Marii Sosnowiec, Marian Z. Karczewski, Zofia W. Karczewska, Zięba, Czerzew Osada, Witold Z. Paweł P. Zawadzki, Lębork, Katarzyna M. i Dariusz Z. Motyl, Szczecin, Alina Z. Pieńkowska, Ottawa, Ontario. Przypominam, bo tu jest, widzę, bardzo dużo par współmałżonków, to się cieszę, ale jak ktoś jest sam, połowica nie chce przyjechać, a Pan Jezus też obiecał, że da łaskę walczącej połówce o drugą połówkę. O szczegółach, jak się przygotować, to będę dopiero mówił bliżej, bliżej rekolekcji, bo po prostu moje intencje są czasami bardzo źle rozumiane. Wyjaśniam, drodzy Państwo, wpłynęły pierwsze trzy ofiary na pańszczyznę po jednym dniu po sto pięćdziesiąt złotych. Cieszę się, bo mnie znowu źle zrozumiano. Na razie proszę, w skali rocznej trzy dni robocze lub trzy dni pańszczyzny funduszowej. Bo jakby wszyscy byli, no to mamy tu tyle. No ale to część jest gorliwa, cieszę się, część nie może być fizycznie, no to w formie czynszowej. Więc ustaliłem, że jeden dzień pańszczyzny to sto pięćdziesiąt złotych. Nie trzy, bo wszyscy zrozumieli, że trzy dni. No kto będzie pracował za pięćdziesiąt złotych? No bo, <laughs> no, więc ja to tylko wyjaśniam. Nie, nie żądam, żeby dawać ofiary trzy dni w jednym dniu, dasz w jednym kwartale, za pół roku. Musimy wymyśleć system utrzymania pustelni. Bo pan Grzesiu nie jest w stanie wszystko, on ma już tyle. To idzie zwariować. Ja mam tyle haseł. Moje, jest nas tylko w sumie kilka osób obsługujących całe dzieło. A obsługujemy już dziesiątki tysięcy. Logistycznie, czyli wirtualnie, a na uroczystościach tysiące. Nie było szans, skoro się zająłem świętym Józefem, mamy chodniki niewymyte, jak auta jeździły z błotem, mamy, no nie ma. Jak chcemy z tamtym zdążyć, to tak tym się nie zajmiesz. To muszą być ludzie. Nauczyć, jak pompa pracuje. Dzieci to są tysiąc haseł. A, a mechanizm diabła jest tak perfidny nad pustelnią, że triumfuje w każdym oczku. Panom ministrantom przypominam, mikrofon ma zasadę. Jest tu śruba, zawsze dokręca z boku, taka śrubeczka, bo jak panie ruszają, ona się samoczynnie porusza. Takie kółeczko jest. A jak mi podajecie, musicie mieć to. Mikrofon ma kolor zielony, lampkę.
I je włączamy. Bo dzisiaj przed aspergę ktoś włączył, ale w połówce, bo jest, nie dociągnął. Jak ja ci już ufam w ciemno i ja zaczynam aspergę me i nie słychać, nie słychać mi śpienia, to dzieci mi nery drżą. A wy nie znacie kondycji, co diabeł robi ze mną od czasu mszy świętej, bo jak my są razem przy stole i zbyt dużo gadamy o pierdołach i czasami, to jestem nafaszerowany, jestem nafaszerowany maseczką, hasłami różnymi, więc próbuję podjąć dzieło, żeby jako tako zabezpieczać nas, no ale w tym czasie mam cały czas komunikaty. Ten chce do medalionu, ci chcą dary, a ja mówię nie, nie teraz, bo ja nie wdrożyłem systemu obronnego, a wy jak wścieknięci w ostatniej chwili hasła. Więc ja jestem przy ołtarzu trupem. I w pewnym momencie wołam panią Agnieszkę, idź powiedz na górze, że z rąk policji nie możecie niczego przyjąć. Żadnego dokumentu, żadnej koperty, nic im nie wierzyć, bo przychodzą na plebanię, ładnie z księdzem gadają i wręczają mu mandat kolegium. Niczego nie odbieramy. Rozumiecie? I nic nam nie zrobią. Niczego z rąk policji nie odbieramy. Więc żeby przeszkolić, żeby wdrażyć domowników ten system, to jest pół roku, żeby jak będą pamiętali. Urzędnik państwowy dla nas, Polaków, jest w tej chwili zagrożeniem, kapujecie? Niebezpieczeństwem. Na własne oczy widziałem napis, jak jechałem na północy Polski dwa lata temu autem na jakimś potężnym zakładzie. Największym niebezpieczeństwem dla naszej firmy są urzędy państwowe. To taki zarąbiasty, nie wiem, co to, no, dzieci, potwierdzam to. Stworzono system, który nas zarzyna. Jeszcze Bogu dzięki. Są adwokaci, są sądy. Jak weźmiemy pismo, nie obronimy się, kapujecie? Bo cały system, który nam wprowadzają, jest niezgodny z konstytucją, z, z wieloma punktami, że rząd wprowadza ustawę, ale on, ona musi odpowiadać zapisów konstytucyjnemu. Konstytucja jest nad rządem. A wam nagadali, że kodeks pracy jest nad konstytucją. Dzieci, i ma, po prostu mamy zamordyzm. Urzędnik państwowy jest dla bytności Polski teraz totalnym zagrożeniem. To samo z policją. Wszystko grzecznie. Jest to człowiek, szanujemy. Ale w niczym im nie wierzyć, rozumiecie? Bo mówią piękne słówka, w nic nie wierzyć. Nie ma na, nie wpuszczamy na teren posesji. W bramie stoimy, nie mają prawa wejść, bo oszukują. Ja to już przerabiałem, jak chodził sanepid. To dawali mi na końcu po kontrolach podpisać dokument, że dałem zgodę na wejście. I ja, ja dopiero wykryłem tych skubanych oszustów.
Jak chcą pismo prokuratora, kto to jest, zaraz was puszczę, ale najpierw wykonam telefon do adwokata. Zawsze tak się... I sobie miejcie jakiegoś adwokata, żeby zapłacił mi, żeby ci tylko powiedział, wpuścić czy nie wpuścić. O co chodzi? Bo Pan Jezus nas przestrzegł w orędziach, że teraz kolejnym etapem tej naszej wolności są już dyktatury. Bo ci, co są przy żłobie, no to mają nieskończoną chęć rządzenia. Jesteście świadkami tworzenia się dyktatur w systemie demokracji. Z szacunkiem do wszystkich urzędników. Świadomie lub nieświadomie staliście się zagrożeniem dla siebie samych i dla nas Polaków. Niczego nie bierzcie w ciemno do ręki. W niczym im nie ufajcie. Nie są to instytucje, które wmawiają społecznego zaufania. Przyjmujemy krzyż, jaki stał się naszym udziałem. Straciliśmy wolność, staliśmy się państwem kolonialnym. Niewola o wiele, o wiele gorsza niż komunistyczna. Ale jeszcze mamy Boga. Dramat jest taki, że resztka pozostała, która mówi, że mamy jeszcze Boga. Wybieracie klatkę, idźcie tam. Do końca będę się bronił przed klatką. Stąd też przyspieszam wołanie Maranata. Przyjdź Jezu Panie. Teraz nasze wystawienie Sanctissimum, procesja. Moi drodzy, przypominam o zasadzie, do której was wychowałem. Na naszej procesji tylko dziot nic w rękach z oznak kultu nie niesie. Rozumiem, powtarzam. Tylko dziot nic w rękach nie niesie. Oddajemy hołd Bogu, z radością bierzemy święte znaki, baldachimy, krzyże, kadzidła, feretrony, świece i oddajemy należną cześć Bogu. To nam gwarantuje prawo wyznaniowe, dzieci konstytucja, et cetera, et cetera. Byli na tyle delikatni, że nie, wy, nie słyszałem, żeby wydali ustawę, że procesja jest manifestacją.
Dali kazus, tu są dżentelmenami, że pięć ludzi w kościele plus obsługa kultu. Nie określili cyfry. I księża się boją. Prawo należy interpretować na swoją korzyść. Taka jest zasada legislacyjna. Nie napisał, no to może być tu stu ludzi i my idziemy na procesję i nic nam nie zrobią. Wystawię Sanctissimum. Panowie dadzą tu klęcznik mój. Teraz sobie odśpiewamy spokojnie nieszpory. I to już wprowadzamy w zwyczaj na, moi drodzy, wieczerniku, że w czasie wieczernika przed procesją będą nieszpory. Bo później mamy przyjęcie do zakonu, dziś na razie nie ma, więc jest lżej, a ja mam też zobowiązania formalne wobec mojego szefa. Muszę wykonać pewne... Chcecie, żeby to rosło, żeby przeze mnie spływały na was łaski. Ja muszę być konkretny, dosłowny, toćka w toćkę to, co chce ode mnie Pan Bóg. Tylko przypominam o zasadzie Boga, wraz z wzrastającą ilością łask wzrasta ilość krzyża. To o tej proporcjonalności pamiętajcie.